Witajcie. Zazwyczaj wielkie zdziwienie wywołuje fakt, kiedy pokazuję, że zjadam jakąś roślinę, że rośliny w Waszych ogrodach mogą służyć jako e, takiego pewnego rodzaju mm, rodzaj pomocy, wsparcia e, naszego organizmu, że możemy dodawać je do różnego rodzaju posiłków, że nasze śniadanie nie musi być monotonne, a wręcz przeciwnie, kolorowe, smaczne, fantastyczne. To, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, to juka karolińska, która również wywołała wielkie zdziwienie i tak jak zawsze powtarzam, moja mama mówi: córeczko, nie można zjeść całego świata, ale kwiaty w moim ogrodzie służą nie tylko do y, właśnie kwestii dekoracyjnych, ale służą do dekoracji mojego talerza i do tego, abym lepiej się czuła. Juka karolińska, o której chcę Wam powiedzieć, jak wiele roślin ma działanie przeciwzapalne. Sekretolityczne, czyli e, tak naprawdę upłynnia śluz, który znajduje się w oskrzelach, ułatwia jego wydostawanie się na zewnątrz, upłynnia i zmniejsza e, ilość tej wydzieliny, która zalega nam w drogach oddechowych, ale fantastycznie wpływa właśnie przy zespole nieszczelnego jelita, przy, przy wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, e, fantastycznie działa na kości i na stawy, więc myślę, że jedyne, co możemy zastosować, to zerwać ją, ale najpierw sprawdźcie, czy nie jest gorzka. Jeżeli nie jest gorzka, wymyjcie ją dokładnie i możecie z niej korzystać w różny sposób, dodawać do jajecznicy, można ją kisić. Sposobów jest mnóstwo.